Niech Pan będzie w sercu Twoim, na Twoich ustach, abyś hojnie głosił Jego świętą komunię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich, tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Ewangelii Świętej zgładzą nasze grzechy.
List. Dzisiaj otrzymałeś list. Ja lubię otrzymywać listy. A ty? Otwórzmy zatem kopertę. Co w niej znajdziemy? Co twoje oczy za chwilę będą odczytywać, a serce może postara się zrozumieć. Noc się posunęła, a przybliżył się dzień. Odrzućmy więc uczynki ciemności, a przyobleczmy się w zbroję światła.
Bracia, nie wiem, czy wiecie, bo ja też do końca nie wiem, ale w tym czytaniu zawarte jest sedno mojego adwentu. Daj Bóg naszego adwentu. Bo nie wiem, czy wiecie, na pewno tak, ja tylko przypomnę, że taki tu zakościelny jak święty Augustyn, wtedy jeszcze nie był święty. Augustyn, tak go nazwijmy, tak go określmy, takowy list otrzymał. Bo te słowa najpierw trafiły do Augustyna. I wiecie, bracia, co? Te słowa tak do niego z tego listu trafiły, że zakochał się w tych pełnych mocy słowach.
I w konsekwencji tej miłości przyjął chrzest.
Lubimy listy. Intrygują, pociągają. Lubimy też drogowskazy, bo wtedy nam jest łatwiej dojść gdzieś, zdobyć cel upragniony i tak dalej. Zachęcam i siebie, i was, abyśmy się przypatrzyli ikonie świętego Augustyna. Abyśmy tak całkiem na poważnie i na serio ten list do Rzymian wzięli. Do siebie, do swoich serc. Bo to nie sztuka powiedzieć, że będą 4 tygodnie, będą 4 lampiony. Zapalał będę jeden po każdej niedzieli. I tak miną te 4 tygodnie i pójdą w zapomnienie. Dlaczego? Dlaczego to nie może być adwent pod egidą Chrystusa, w którego wpatrzony jest święty Augustyn? Ikona świętości. Ikona prawdy zawartej w Chrystusie, który dzisiaj ponownie staje przed Tobą, siostro i bracie, i mówi: spróbuj. Raz jeszcze. Zróbmy jak święty Augustyn. Choć raz przeżyjmy ten adwent inaczej. Nie zatopiony w 4 lampionach, które przed chwilą ksiądz biskup poświęcił. Pójdźmy dalej. Pierwsza niedziela, druga, trzecia, czwarta. Wczytajmy się w konotację Ewangelii, słów Chrystusowych i nie zatrzymajmy się na tym. Jak święty Augustyn się nie zatrzymał. Siostro i bracia, mam taki zwyczaj, że kiedy przychodzi ta cudowna chwila, myślę, że każdy z nas uwielbia wigilijny wieczór albo już noc, siadam przy kominku. Ukochana moja żona tak pięknie, takim pietyzmem ustawia w gorliwości swojej, bliżej dalej mi nieokreślonej, Chrystusa, szopkę betlejemską. Lubię ten motyw.
Zanurzam się w nim. Tak mi łatwiej. I proszę, abyście dali wiarę mym słowom. Co roku robię tak zwany obrzęd rozpoznania. Tak to nazywam w swojej nomenklaturze werbalnej. Kim jestem w tej szopce? Kim? I wiecie co, ja się boję tej odpowiedzi, bo ja ją znam. Nie uprawiam statystyki, ale najwięcej mi da osła. I ten osioł tamtej stajence betlejemskiej jest. Zróbcie to samo. Zróbcie tej wigilijnej nocy, proszę was, ten sam eksperyment z samym sobą. I wpatrzeni w Chrystusa i w ten drogowskaz, którym daj Boże niech będzie Augustyn, niech powie, jaka jest moja rola w tej szopce. I nie zatrzymajmy się na tym etapie naszego Adwentu. Idźmy dalej. Bo kolejnym obrazem będzie cudowna uroczystość króli, gdzie trzech mędrców coś mu przyniesie. A czwarty? Czy chcesz być czwartym mędrcem? Jeśli tak, to co mu przyniesiesz? Nie zatrzymuj się, idź dalej. Zostaw jakiś dar po sobie Chrystusowi. I w końcu sedno listu, esencja, konkluzja, którą postawił sobie Augustyn w życiu. Chrzest. Chrzest. Bo ten list do Rzymian do tego go doprowadził momentu. Zamknijmy nasz adwent w szczerości swego serca i przyjmijmy, siostro i bracia, chrzest Chrystusowy sercem. Słyszysz? Sercem. I niech ten dzisiejszy list, który otworzyliśmy przed chwilą, w którego treść wczytaliśmy się, będzie naszą osnową tych wszystkich dni, których nie zamykajmy na czwartej niedzieli Adwentu. Nie zamykajmy na nocy betlejemskiej radości. Nie zatrzymajmy w momencie, gdy złożymy dar. Lichy, byle jaki, ale dar. Szczery z ciebie, z siebie. I w końcu nie bój się, przyjmij go. Ja się postaram to wszystko uczynić, co powiedziałem. Liczę, siostro i bracia, tego Adwentu na wasze wsparcie. Tak będzie mi łatwiej. Amen.